Ciekawostka, nie wiem, czy wiecie, ale w Sochaczewie i okolicach jest bardzo dużo zespołów, e, które grają w amatorskiej lidze. Kompletnie nie są nigdzie zgłoszone, e, natomiast mają z tego duży fan. E, Swojego czasu e, zgłosił się do mnie honorowy klub sportowy H K S e, i zapytał, czy w jakiś sposób e, będę ich wspierał. Tak jak i przed tym, jak zostałem burmistrzem, tak jak i teraz mocno kibicuję. Właśnie jesteśmy na meczu z Pekin Boysami. Dzisiaj mam dla chłopaków kilka piłek, co na pewno wspomoże ich treningi i poprawi ich wyniki w amatorskiej lidze.
Yeah, that's overdue. My trophy say that's overdue. My rings finna be immortalized. Yeah, they know it's true. They couldn't walk a mile or even fit into my shoes. Still, I got a lot to prove. But for all that we've been through, this overdue.
Dobrze, idziemy do dwóch drużyn.
This the anthem.
Razem z Piotrkiem tak się okazało, że Piotrek wspiera Pekin Boys.
Love and you know this ain't strong. This your anthem. All my underdogs. Everybody get your hands up. Times was hard, but we made it through. We were struggling for a minute, so that winning overdue. Yeah, they know it's true.
H K S! Tak się bawi i wygrywa H K S! Tak się bawi i wygrywa H K S!